Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się pojazdem P Z S F L cztery C. Jest to niemiecki niszczyciel czołgów piątego tieru. Jest to pojazd legendarny i zarazem legendarny wśród graczy World of Tanks. Popularnie pojazd nazywany jest tosterem i jego sylwetka rzeczywiście ten toster przypomina. Ale pojazd sam w sobie jest naprawdę świetny, z tym, że posiada dwie bardzo duże pułapki. Pierwszą pułapką jest załoga, drugą pułapką jest działo. Dlaczego pułapką jest załoga? Dlatego, że poprzedzający go pojazd jest to Marder trzydzieści osiem T i pojazd ten posiada załogę dowódcę, kierowcę mechanika, radiooperatora i jednego ładowniczego. A w tosterze mamy dowódcę, dwóch celowniczych, kierowcę i dwóch ładowniczych, więc zamiast radiooperatora, który zwiększa nam zasięg widzenia, otrzymujemy dwóch celowniczych, gdzie tak naprawdę gdy dobierzemy ich nowych, to celność naszego pojazdu będzie bardzo słaba. I zamiast jednego ładowniczego otrzymujemy tutaj w tym pojeździe dwóch. Co ja bym radził Wam? Ja bym Wam radził z Mardera przejść na chwilę na Sztuga trzy B lub trzy G. Obydwa te pojazdy są rewelacyjne, więc będzie Wam się nimi grało świetnie i na tych pojazdach wyszkolić sobie załogę na jeden perk, a potem przenieść je, przenieść tą załogę, przepraszam, na toster, dobrać sobie tych brakujących, ale już będziemy mieli jakąś bazę z jakimś tam nadanym perkiem, czyli będziemy mieć troszeczkę maskowania zrobionego, będziemy mieć przynajmniej jednego celowniczego i jednego ładowniczego stuprocentowego. Jednak będzie nam się grało odrobinę łatwiej niż z całą załogą nową. Następna rzecz, która jest pułapką w postaci, w postaci, w tym pojeździe, jest to działo. Mamy tutaj do wyboru siedemdziesiątkę piątkę i dwie osiemdziesiątki ósemki. osiemdziesiątkę ósemkę krótką, którą gram ja, i osiemdziesiątkę ósemkę długą. I różnica pomiędzy tymi działami jest następująca, że długa osiemdziesiątka ósemka posiada lepszą penetrację, lekko większą alfę oraz troszeczkę lepszą celność, ale posiada gorszy czas celowania i wadę, która dla mnie była decydująca. Z powodu tej wady zrezygnowałem jednak z tej osiemdziesiątki ósemki długiej, która posiada naprawdę przepotężną penetrację. Jest to mianowicie wychył na boki. Długa osiemdziesiątka ósemka posiada wychył na boki zaledwie pięć stopni, więc pole ostrzału mamy dziesięciostopniowe i każda zmiana pozycji, czyli każde odwrócenie się w prawo lub w lewo, automatycznie wyłącza nam lornetkę polową i siatkę maskującą, czyli jesteśmy dużo łatwiej wykrywani i nasz zasięg widzenia się także skraca na tam okres, powiedzmy, nie wiem, dwie sekundy na wykonanie tego manewru plus następne trzy, nim się włączy, czyli przez pięć sekund jesteśmy ślepi, bo ten pojazd, zobaczcie, bez lornetki polowej jest naprawdę pojazdem ślepym. trzysta czterdzieści metrów to tak naprawdę, nie wiem, artyleria byłaby nas w stanie wyspotować. No, to jest jednak jeden z mankamentów tego pojazdu, tym bardziej, że umiejętności radiooperatora tutaj w przypadku tego pojazdu ma dowódca, więc maksymalny zasięg widzenia uzyskamy dopiero przy czterech perkach. A te działo, z którym ja teraz gram, czyli krótka osiemdziesiątka ósemka, ma troszeczkę mniejszą penetrację, ale ta penetracja sto czterdzieści pięć w zupełności wystarcza na pojazdy, które napotkamy, bo jednak toster jest losowany pomiędzy pojazdami czwartego a siódmego tieru, więc sto czterdzieści pięć penetracji na pewno wystarczy. A pole ostrzału mamy prawie pięćdziesięciostopniowe. Tutaj mamy wychył na boki dwadzieścia cztery w prawo, dwadzieścia cztery w lewo. Więc pięćdziesiąt stopni ostrzału lub dziesięć. No, wybór dla mnie zdecydowanie padł na to działo, jednak ślepy pojazd dla mnie jest pojazdem, który nie posiada praktycznie żadnej wartości. Następna rzecz, że tutaj te parametry wyświetlają się dla załogi nowej. Ja tutaj mam nową załogę z tego względu, że przedwczoraj było, był kurs wymiany wolnego doświadczenia na doświadczenie załogi razy dziesięć i ja sobie tutaj u dowódcy nadałem szósty zmysł. No jednak ja nie lubię grać pojazdami, które tej umiejętności nie posiadają, więc właśnie do tego wykorzystuję cały wolny exp, który, który się zarabia. I my obydwa te działa omówimy sobie w porównywarce, z tego względu, żeby pokazać Wam to, jak to są wartości przy załodze stuprocentowej, czyli mamy załogę stuprocentową i teraz tak, to jest pojazd, który ja posiadam. Czyli mamy tak, alfę dwieście dwadzieścia, co jest naprawdę niezłym wynikiem, penetrację sto czterdzieści pięć, która także wystarcza na większość pojazdów, które spotkamy. Jeśli zajdzie taka potrzeba, to ja w tym momencie korzystam z pocisków premium, ale staram się robić to niezmiernie rzadko, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ta potrzeba jest. Tak naprawdę ta penetracja jest na tyle duża, że nawet siódemki często będziemy w stanie bez problemu z przodu penetrować, nie, nie wspomnę o strzelaniu gdzieś tam z boku.
Więc przejdźmy dalej. Następnie mamy szybkostrzelność dziesięć dwadzieścia trzy, co daje czas przeładowania pięć osiemdziesiąt siedem, ale jest to wartość przy zainstalowanym dosyłaczu bez braterstwa broni. Yy, dlaczego dosyłacz, a nie skupiarka? Dlatego, że tutaj czas celowania mamy bardzo dobry. Następnie prędkość naprowadzania dwadzieścia siedem dwanaście, depresja działa minus pięć, yy, elewacja osiemdziesiąt pięć. No ta depresja będzie nam czasami doskwierała, jednak musimy sobie poszukać stosunkowo równego terenu, by tam sobie gdzieś znaleźć miejscówkę. Jednak wzniesienia będą naszym wrogiem z pewnością. Za to w momencie, gdy my strzelamy do przeciwnika, który znajduje się powyżej nas, to mamy elewację działa rewelacyjną osiemdziesiąt pięć, to jest działo historycznie przeciwlotnicze, więc tutaj ta elewacja jest naprawdę przeolbrzymia i pojazd, który będzie wyżej od Was, nie będzie w stanie opuścić na Was działa, a Wy będziecie w stanie bez problemów celować do niego. Następnie mamy właśnie tutaj ten wychył działa na boki, to jest dwadzieścia cztery stopnie prawo, dwadzieścia cztery lewo. Czas celowania przy tym dziale jest rewelacyjny, jest to jeden osiemdziesiąt dwa, dlatego zrezygnowałem właśnie z ulepszonego systemu naprowadzania, a postawiłem tutaj na dosyłacz, bo ten czas celowania już jest świetny. Jeśli zbadamy do tego braterstwo broni, to, to będzie to naprawdę rewelacja i moim zdaniem te działo nie wymaga ulepszonego systemu naprowadzania. Mamy celność zero trzydzieści cztery, co jest także wartością bardzo dobrą i mamy D P M na poziomie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Jest to wartość moim zdaniem naprawdę świetna. Teraz omówmy sobie te działo długie. I jest to działo, które posiada dwieście czterdzieści uszkodzeń na pocisk, penetrację sto dziewięćdziesiąt cztery, więc tu już mamy wartość praktycznie kosmiczną. Mamy prawie dwieście penetracji na piątym poziomie. Taką penetrację na przykład posiada yy, czołg ósmego tieru T trzydzieści dwa, on ma akurat sto dziewięćdziesiąt osiem, tu mamy sto dziewięćdziesiąt cztery, czyli trzy tiery wyżej pojazdy mają taką penetrację, jaką my byśmy mieli przy tym dziale. Ale no co z tego, jak właśnie często będzie nam ciężko korzystać z tej penetracji. Szybkostrzelność dziewięć dwadzieścia siedem, czas przeładowania sześć czterdzieści siedem, prędkość naprowadzania dwadzieścia siedem dwanaście, depresję także minus pięć, elewacja tu jest jeszcze wyższa, jest to dziewięćdziesiąt stopni, ale tak jak mówię, no nie wykorzystamy tego jednak raczej nigdy.
I tu mamy ten wychył na boki, o czym mówiłem, pięć stopni prawo, pięć stopni lewo. I dla mnie jest to wartość, która zdecydowanie powoduje to, że no ja tym działem nie gram. Mało tego, rozegrałem tym działem gdzieś tam koło stu bitew i moje rezultaty na tym dziale były dużo gorsze niż na krótkiej osiemdziesiątce ósemce, ze względu właśnie na to, że jednak ta lornetka przez długi okres czasu była nieczynna, tak naprawdę przez większy czas bitwy, bo jednak bardzo często jak gracie, wychylacie te działo w prawo, w lewo i co z tego, że no wy jesteście w stanie korzystać z cudzego spota, ale sami się nie jesteście w stanie obronić. Następnie mamy czas celowania dwa zero jeden, co jest wartością nie tak rewelacyjną jak przy krótkiej osiemdziesiątce ósemce, ale także wartością bardzo dobrą. Celność tego działa jest wręcz rewelacyjna. zero trzydzieści jeden jest to jedna z najlepszych wartości w World of Tanks, więc tu, tu jest naprawdę świetnie. D P M także ponad dwa tysiące dwieście, więc wartość bardzo dobra. No, radziłbym Wam spróbować sobie rozegrać ewentualnie z jednym i z drugim działem. Zapiszcie sobie, jakie osiągacie średnie rezultaty i w tym momencie wybierzecie działo, które dla Was będzie najlepsze. Ja, tak jak mówię, <clears throat> moje rezultaty jednak na tej osiemdziesiątce ósemce krótszej są dużo lepsze. Zresztą zobaczmy, jakie tutaj ja osiągam rezultaty na tym pojeździe. I ja na tej krótkiej osiemdziesiątce ósemce zadaję średnio siedemset czterdzieści obrażeń na bitwę, a średnia serwera, czyli wszystkich graczy, jest czterysta czterdzieści sześć, więc jest to no jakieś czterdzieści procent mniej niż ja, ale tak jak mówię, no ja jednak gram i innym działem, no i jestem graczem troszeczkę powyżej przeciętnej, więc tu te wartości w moim przypadku same w sobie na każdym dziale powinny być odrobinę lepsze. Teraz następnie omówmy sobie żywotność tego pojazdu. Jest to trzysta pięćdziesiąt punktów H P, co jest wartością bardzo małą. Jeśli trafi nas artyleria, to często schodzimy na strzał albo tracimy przynajmniej połowę życia. Dużo pojazdów także będzie nas miało na, na dwa strzały. Następnie pancerz y, to jest dwadzieścia, czternaście, czternaście. Zobaczmy, jak ten pancerz wygląda w rzeczywistości. Aczkolwiek omówimy go bardzo szybko, bo tu tak naprawdę nie ma za specjalnie co omawiać. I pancerz wygląda następująco. Dolna płyta to jest dwadzieścia milimetrów, czołowa dwadzieścia, tu także mamy dwadzieścia, buda ma dwanaście z przodu, nawet nie tyle buda, bo to jest osłona tutaj tego, tego działa. Z boku mamy dziesięć milimetrów, poniżej czternaście. Gąsienice są traktowane jako pancerz warstwowy i dają nam dodatkowe następne dwadzieścia milimetrów, więc tu w pewnych miejscach będziemy mieli trzydzieści cztery.
Z tyłu mamy czternaście, czternaście, dziesięć. Góra jest pusta, więc artyleria jak wrzuci do środka, to jest zgon. Co jest bardzo dziwne, miałem w przypadku tego pojazdu kilka jakichś strzałów za zero. Przypuszczam, że to było coś, co weszło gdzieś tam w gąsienicę. Jednak zdarzyły mi się takie sytuacje, że ten, ten pojazd wyłapał coś na gąsienicę. No pancerz na tym pojeździe raczej was nie ochroni. Przejdźmy sobie dalej. Następnie mamy mobilność tego pojazdu. Mobilność tego pojazdu wygląda następująco. W tej konfiguracji, w której ja go mam, waga to jest dwadzieścia trzy i pół tony. Mamy do tego czterystukonny silnik i moc na tonę siedemnaście koni, co w przypadku tego pojazdu było wartością naprawdę niezłą. Jednak pojazd jest w miarę żwawy, nie jest takim strasznym żółwiem, jak mogłoby się wydawać. Jednak sylwetka jego stwarza wrażenie pojazdu takiego ociężałego, a wbrew pozorom jest to pojazd dość szybki. O czym mówi jego prędkość maksymalna? No, będziemy w stanie tym pojazdem rozwinąć prędkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędkość cofania to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę i jest to także wartość naprawdę niezła. W niektórych miejscówkach będziemy w stanie bardzo szybko się wycofać. Prędkość obrotu jest to czterdzieści cztery przecinek dziewięć, czyli praktycznie czterdzieści pięć stopni, co jest wartością niezłą, ale nierewelacyjną. Następnie maskowanie. Może maskowanie omówmy sobie w porównywarce ze względu na to, że przepraszam Was, już jestem z powrotem. I o czym ja mówiłem? Aha, o tym, że maskowanie omówmy sobie może w porównywarce z tego względu, że zobaczymy, jak to wygląda z wyszkoloną już załogą, powiedzmy na jeden perk przynajmniej, czyli jednoperkowa załoga z wyszkolonym maskowaniem plus pomalowanie pojazdu daje nam maskowanie na poziomie czterdziestu dwóch procent, co jest wartością naprawdę całkiem fajną. Maskowanie pojazdu po strzale to jest ponad dziesięć procent, więc jest to także wartość niezła. Maskowanie pojazdu w ruchu to jest prawie osiemnaście procent, więc tu także jest nieźle. No jednak maskowanie na tym pojeździe jest naprawdę dobre. Co ważne, umiejętności radiooperatora w tym pojeździe posiada dowódca, więc maksymalny zasięg widzenia uzyskamy dopiero przy czterech perkach i maksymalny, jaki możemy uzyskać w tym pojeździe, jest to czterysta pięćdziesiąt siedem, więc jest to słabo.
No jak na niszczyciel czołgów, który jest papierowy, to jest wartość niezbyt dobra, a jest to wartość, tak jak mówię, przy czterech perkach. No jednak na piątym, pie-, piątym tierze bardzo rzadko gracze będą posiadali czteroperkową załogę. Załoga stokowa to jest czterysta dwadzieścia pięć metrów z lornetką, a bez lornetki, czyli jak gralibyśmy na tej długiej osiemdziesiątce ósemce i obracali wieżę w prawo, w lewo, to jest zaledwie trzysta czterdzieści metrów, czyli pojazd praktycznie byłby ślepy. Teraz omówmy sobie moduły, które ja wybrałem. Ja wybrałem jako moduły na tym pojeździe, y, siatkę, lornetkę i dosyłacz. Siatka i lornetka, no jednak na pojeździe, który nie posiada pancerza, a posiada świetne działo, jest, y, moim zdaniem bardzo trafnym wyborem. Dosyłacz wybrałem z tego względu, że, y, czas celowania na tym pojeździe mamy naprawdę bardzo dobry, więc, y, no jednak ten dosyłacz wydaje mi się, że będzie bardziej przydatny. Jeszcze tutaj nie nadmieniłem, jak wygląda jego zasięg sygnału, jest to pięćset pięćdziesiąt metrów. Teraz tak, pociski, które ja wożę na tym pojeździe, jest to pięćdziesiąt pocisków zwykłych, tych o penetracji sto czterdzieści pięć, są to zwykłe pociski przeciwpancerne, oraz mamy pociski premium A P C R, czyli bardzo szybką amunicję, gdzie prędkość wylotowa tych pocisków jest o jakieś dwadzieścia procent wyższa niż prędkość wylotowa pocisków podstawowych i pociski te mają penetracji sto dziewięćdziesiąt cztery. Ja ich wożę zaledwie dziesięć z tego względu, że stosuję je w naprawdę takich sytuacjach, które tego wymagają i uważam, że prawie dwieście penetracji jest w stanie sobie poradzić z każdym pojazdem, który spotkamy na swojej drodze. Następnie materiały eksploatacyjne. Ja wybrałem tutaj mały zestaw naprawczy, małą apteczkę i duży zestaw naprawczy. Dlaczego duży zestaw naprawczy, a nie gaśnicę? Dlatego, że pojazd ten pali się bardzo rzadko, nie pamiętam, być może został raz zapalony, a pojazd ten, gdy zostanie zdetrakowany, ktoś zdejmie mu gąski, to praktycznie jest dla niego pewna śmierć, więc te dwa zestawy naprawcze dla mnie to jest naprawdę atut, tym bardziej, że ja te zestawy kupuję za połowę ceny na promocjach, więc dziesięć tysięcy nie jest aż tak potężnym wydatkiem, a pojazd ten naprawdę całkiem nieźle zarabia. Zobaczmy sobie jeszcze właśnie cenę pocisków. Tutaj mamy trzy tysiące dwieście dla pocisku, który zadaje dwieście dwadzieścia uszkodzeń, więc tak jak mówię, no jednak z tych pocisków premium korzystajmy tylko wtedy, kiedy będzie to konieczne, ale w przypadku tego pojazdu taka konieczność będzie występowała raczej rzadko. W większości przypadków zwykłą amunicją poradzimy sobie bez problemu. Teraz omówmy sobie załogę.
Co ja wybrałbym tutaj dla tej załogi? Oczywiście dla dowódcy, jak w każdym moim pojeździe, podstawowym perkiem jest to szósty zmysł. Dla celowniczych obydwóch maskowanie, dla kierowcy mechanika także maskowanie, dla ładowniczych jako pierwszy perk także wybieramy sobie maskowanie. Kamuflaż dla tego pojazdu jednak jest niezbędny. Następnym perkiem, który wybierzemy sobie tutaj jako drugi, jest to Braterstwo Broni dla wszystkich załogantów. Jako trzeci perk dla dowódcy w tym pojeździe wybrałbym rozeznanie w sytuacji, jeśli będziemy grać tylko na tym pojeździe tą załogą, czyli jeśli nie zamierzamy jej przenosić nigdzie wyżej, to byłoby to rozeznanie w sytuacji. Jeśli chcemy tym pojazdem tylko przejść drzewko, to raczej dałbym tutaj chyba zwiat, ale moment, niech sprawdzę. Dokładnie tak. To dałbym tutaj zwiat z tego względu, że na Nashornie będziemy posiadali radiooperatora, więc tam rozeznanie w sytuacji będziemy mieli u, jedne, u innego załoganta i na Sztueremilu sytuacja wygląda tak samo. Czyli jeśli załogę zostawiamy na tym pojeździe, to wybieramy rozeznanie w sytuacji, a na czwarty perk wybieramy zwiat. Jeśli chcemy tylko przejść drzewko, to jako trzeci perk wybieramy sobie zwiat. Dla celowniczego jako, momencik, jako trzeci perk wybrałbym tutaj zdecydowanie wyznaczony cel. Yy, jako czwarty wybrałbym strzał z biodra. Dla drugiego wybrałbym hmm, wybrałbym naprawę i zbrojmistrza, a jeśli yy, będziemy mieć tą załogę jako taką, powiedzmy, trzyperkową, to dla jednego wybrałbym wyznaczony cel, dla drugiego wybrałbym strzał z biodra. Dla kierowcy mechanika w przypadku tego pojazdu wybrałbym jednak hamowanie sprzęgłem. Prędkość obrotu przy tym pojeździe no, będzie bardzo często miała dość spore znaczenie, więc tutaj wybrałbym te hamowanie sprzęgłem, a ewentualnie jako czwarty perk wybrałbym jazdę terenową. Jednak strzelać tym pojazdem w ruchu będziemy bardzo rzadko, a manewrowanie tym pojazdem bardzo nam się przyda, zwłaszcza jeśli zdarzy się sytuacja taka, że musimy się przemieścić na drugą stronę mapy, żeby się schować przed przeciwnikiem, wtedy nam się to przyda bardzo. Teraz tak, dla ładowniczego wybrałbym sobie jako trzeci perk Desperata i jako czwarty perk wybrałbym naprawę. W przypadku drugiego, jeśli zostawiamy sobie tą załogę na, na tym pojeździe, wybrałbym pierw naprawę, a dopiero później wybrałbym ewentualnie intuicję.
No jednak nie wydaje mi się, żeby ktoś yy, tym pojazdem robił więcej niż cztery perki, więc omawiał tego więcej, więcej nie będę. Tak jak powiedziałem wcześniej, pojazd potrafi przysporzyć nam naprawdę sporo fajnej zabawy, ale tym pojazdem trzeba grać bardzo ostrożnie. Jest to pojazd dla graczy, którzy lubią grać bardzo spokojnie, czyli dla przysłowiowych kamperów. Jeśli lubicie sobie pokampić gdzieś w krzaczku, to to jest pojazd, którym będzie Wam się grało świetnie. Mało tego, trzy tiery wyżej macie rodzynkę w tej kategorii, bo macie tam jeden... Jestem z powrotem i gdzieś się tam rozproszyłem, teraz nie wiem w którym momencie, w którym momencie się zgubiłem. W każdym razie jest to pojazd, który przysporzy Wam bardzo dużo radości, ale tym pojazdem gramy ostrożnie. To jest pojazd, a właśnie, już wiem gdzie. To jest pojazd dla graczy, którzy lubią kampić i trzy tiery wyżej będziemy mieli R H M, który będzie rodzynką w tej kategorii wśród tych pojazdów, ale ten pojazd, tak jak mówię, no jest, jest naprawdę pojazdem bardzo dobrym. Mało tego, pojazd bardzo dobrze zarabia. Jeśli nie strzelacie pociskami premium, tutaj macie bardzo dużą penetrację, niezłą alfę, można zadać sporo uszkodzeń i świetnie zarobić. Tym pojazdem zarobienie bez konta premium powiedzmy piętnastu czy dwudziestu tysięcy nie stanowi żadnego problemu. Z tym, że jest to, tak jak powiedziałem, pojazd dla graczy, którzy grają statycznie. Jeśli gracie bardzo dynamicznie tym pojazdem, będzie Wam się grało ciężko, bo praktycznie co drugi strzał będzie wysyłał Was do garażu. Myślę, że z tej strony byłoby to wszystko, bo już odcinek ma ponad dwadzieścia trzy minuty. Zapraszam do oceny, komentarza, ewentualnej subskrypcji kanału. Żegnam Was, cześć.